Dzień dobry.
Dzień dobry wieczór.
Witamy Państwa bardzo serdecznie znowu w realu. Proszę wybaczyć, Waldemar może się czuć nieswojo, bo to życie prawdziwe, rzeczywiste. Proszę Państwa, chcieliśmy dzisiaj troszeczkę o różnych dominacjach poopowiadać, ale już przed nagraniem żeśmy się tu mocno ścieli, bo Waldemar zna tylko jedną dominację wierzchołkową. Powiedz, na czym polega, chociaż może się trochę...
Nie jedną. Z tego, co mówiłem jeszcze przed odcinkiem, znam jeszcze kontrolę wierzchołkową, która bardziej jest adekwatnym stwierdzeniem, jeżeli mówimy o drzewach, także drzewach owocowych. Natomiast samo zjawisko dominacji wierzchołkowej z całą pewnością jest wykorzystywane wszędzie, a polega na tym, że pąk główny, pąk szczytowy dominuje nad tymi, które są poniżej.
Zgadzam się.
Co wynika z kilku różnych mechanizmów, w zasadzie kilka mechanizmów, <clears throat> postuluje się, że kilka mechanizmów może do tego prowadzić. Może to być mechanizm związany z biosyntezą i transportem auksyn, bądź też mechanizm.
Przede wszystkim, chyba najważniejszy element.
Tak, dokładnie. Można powiedzieć, że jest to mechanizm nadrzędny względem tych, które są kolejnymi, czyli pokarmowy mechanizm mówiący o tym, czy teoria mówiąca o tym, że tam, gdzie są produkowane auksyny i gdzie występują w największych ilościach, tam również transportowane są w dużych ilościach asymilaty i <clears throat> makro i mikroelementy. A także możemy mówić również o mechanizmie polegającym na tym, że tam, gdzie mamy dużą ilość auksyn, efektywniej zakładane są wiązki przewodzące. Te wiązki przewodzące są skuteczniejsze, większe, w związku z tym mogą transportować więcej asymilatów. Więc mamy taki trójkąt, trójkąt naczyń połączonych w zasadzie, który ze sobą się wzajemnie, które ze sobą się wzajemnie przeplatają.
W praktyce cały ten cyrk związany z auksynami ma niezwykle ważne praktyczne znaczenie, jeśli na przykład produkujemy drzewka w szkółce. W pierwszym roku, kiedy nam wybija pęd główny z tego oczka, które tam założyliśmy, ten pęd rośnie do góry, na początku nie ma żadnych rozgałęzień. Dominacja wierzchołkowa jest tak silna, że pozostałe pąki w tym roku pozostają zazwyczaj uśpione. Ale jeśli tą dominację wierzchołkową na chwileczkę przyblokujemy, w szkółce robimy to syntetycznie, dorzucimy trochę więcej cytokinin plus na przykład gibereliny, spowodujemy wyrastanie, pobudzenie pąków bocznych, żeby wyrosły.
Na przykład, tak. Giberelina.
W ten sposób rozkrzewiamy drzewko.
Tylko nie możemy tego zrobić tak raz rozgałęzić i zostawić sobie samemu, bo później znowu trzeba przypilnować, żeby ten przewodnik znowu przejął kontrolę. Dzięki temu on znowu staje się dominujący, natomiast dzięki tej kolejnej dawce auksyn, która będzie spływała z góry, te boczne gałęzie bardzo ładnie się wychylają. Im więcej auksyn, tym lepsze kąty odchodzenia gałązek. Są to gałązki syleptyczne, czyli wyrosłe tego samego roku co pęd główny. No i charakteryzują się na przykład tym, to też później mam nadzieję, że dojdziemy do tego, będzie miało znaczenie w porównaniu z gałązkami proleptycznymi, czyli tymi, które wyrastają z drewna, z pąków, które były w zeszłym roku. Syleptyczne powstają tego samego roku, więc w porównaniu z tymi wyrastającymi rok później mają już pewną przewagę, bo mają dobrze wykształcone wiązki przewodzące.
Tak, są lepiej wykształcone, są lepiej odżywione, w związku z tym na pewno kolejnego roku będą miały przewagę nad tymi, które będą dopiero zakładane.
Pędy syleptyczne mają jeszcze jedną ważną cechę, bardzo dla nas sadowników przydatną. Otóż na takim drzewku, jeśli ma dużo pędów syleptycznych, to te najniżej położone są najdłuższe, a później im wyżej, tym krótsze. Tworzy nam to taką ładną koronkę i jest to dla nas przydatne. Tak nam to pasuje. Chcemy, żeby drzewka były na dole szersze, na górze bardziej wąskie. Dzięki temu mamy lepsze doświetlenie koron. W przypadku pędów proleptycznych będzie odwrotnie. Jeśli w pierwszym roku pęd się nie rozgałęził, powiedzmy ma metr wysokości, to w drugim roku wyrasta przede wszystkim przewodnik, no i pędy boczne. Tylko tu jest odwrotnie. Im niżej, tym krótszy, im wyżej, tym dłuższe. Te wyżej położone gałązki są dłuższe, no bo na przykład powstały z silniejszych pąków. Inaczej jakoś wytłumaczysz?
Tak, one już... Nie, zdecydowanie tutaj można tak powiedzieć. Te pąki są silniejsze także z powodu tego, że <clears throat> substancje odżywcze, które są transportowane do tych pąków, one przecież pierwotnie trafiały do tego pąka szczytowego. Teraz łatwiej jest dotransportować także te substancje do tych, które mamy tuż pod nim rozgałęziające się.
No dobrze. Proszę Państwa, tu mamy przykład drzewek, które sadzone były jako drzewka dwuletnie typu Knipbaum. Czyli w pierwszym roku wyrósł pęd, został przycięty na odpowiedniej wysokości i wypuszczony jeden pęd, czyli to jest drzewko dwuletnie, ale z jednoroczną koronką. I takie drzewka miały bardzo dużo tych pędów syleptycznych, które stworzyły nam ładną koronkę. To jest gala na M9, posadzona co 80 cm. I jak widać, to jest drzewo w trzecim roku po posadzeniu, to jest drzewo drugi rok, to już jest, to jest akurat 2 lata starsze, czyli to jest czwarty rok.
Jest to fajne, ładne, ale w jednym i drugim przypadku, proszę zwrócić uwagę, niewielka jest jeszcze różnica na górze. Dlaczego? Ponieważ drzewka, które mają dużo gałęzi bocznych, a każda z tych gałęzi ma swój pąk szczytowy, lepiej się rozrastają w szerokość, a trochę przez to osłabia się wzrost w górę. I ładnie, cieszymy się, że ta koronka jest taka kształtna na początku, ale czasami mamy problem, żeby to drzewko dorosło do swojej maksymalnej wysokości, żeby doskoczyło do górnego druta czy do końca bambusa, tak żebyśmy mogli pełną wysokość drzewka osiągnąć i zakończyć już tam wzrost.
Tak, tutaj już raczej nie możemy mówić o dominacji wierzchołkowej, natomiast możemy mówić o kontroli wierzchołkowej, która dotyczy już całej korony, a nie tylko tego przewodnika głównego. Z całą pewnością te pędy boczne, które wyrosły, będą przejmowały dosyć duże ilości substancji pokarmowych, która jest dostarczana do rośliny i w związku z tym będą przez to osłabiały ten pęd główny, gdzie nie będą transportowane tak efektywnie makro, mikroelementy, woda i inne substancje, które są niezbędne do szybkiego, efektywnego wzrostu.
Pewny jesteś?
Pewny jestem.
No dobrze, niech ci tak będzie. Za chwileczkę przejdziemy dalej. Proszę Państwa, teraz tak, co by było, gdybyśmy takie drzewka, piękne dwuletnie, posadzili nieco 80 centymetrów, a co 40. Te boczne, piękne gałęzie będą musiały być mocno skrócone po to, żeby się nie zrobił małpi gaj na dole. Żeby się nie poplątały nam na samym starcie, żeby się wzajemnie nie zacieniały. Przejdziemy teraz w drugą część kwatery. Tam są drzewka właśnie posadzone co 40 centymetrów. Przeszliśmy teraz do kwaterki. W tej części akurat drzewka w tym samym wieku, to jest drugi rok po posadzeniu. Również piękne knypy były posadzone. Są już jabłka, pomimo tutaj dosyć silnych przymrozków, jednak tego towaru wydaje mi się, że tak w sam raz będzie. Może trochę przymało, pewnie by właściciel powiedział, że to jest zdecydowanie za mało, bo on lubi mieć wysokie wydajności, ale może w tym roku nie ma co marudzić. <clears throat> To były też piękne drzewka, tylko jeśli zostały posadzone co 40 centymetrów, to te silne boczne pędy należało dużo bardziej przykrócić. No i jest teraz pytanie, czy drzewka typu Knipbaum mają sens przy takiej technologii? Mi się wydaje, że chyba nie.
Może to wynika z tego, że nauczono nas, przez wiele lat nam wmawiano, że jedyne drzewka dobrej jakości to są drzewka typu dwuletnie, właśnie typu Knypbaum. Natomiast ja bym dorzucił oprócz tych wszystkich parametrów, jakie mają drzewka, jeszcze jedną ważną cechę: przydatność do danej technologii. Więc jeśli to są drzewka posadzone co 40 centymetrów czy co pół metra, no to w tym momencie te silne pędy boczne wcale nam nie są potrzebne. Natomiast bardzo ważne jest, żeby przewodnik bardzo szybko dorósł do swojej maksymalnej wysokości. Gdybyśmy posadzili tutaj drzewko siedmiomiesięczne, czyli nierozgałęziony taki metrowy bacik, który praktycznie nie ma gałęzi bocznych, nie ma silnych pąków bocznych, natomiast ma jeden zdecydowanie najsilniejszy pąk, szczytowy. To w pierwszym roku ten przewodnik powiedzmy nam przyrośnie pół metra, może 70 centymetrów, a poniżej potworzą się krótkie gałązki i jako gałązki typowo prolektyczne będą prawdopodobnie zakończone pąkami kwiatowymi. Natomiast w drugim roku, kiedy drzewko się już dobrze przyjęło, wzrost przewodnika będzie tak silny, że to drzewko bez problemu powinno dorosnąć do 3 metrów, czyli złapać praktycznie pełną wysokość drzewka. I w tym momencie to, że nie ma bocznych gałęzi jakichś silnych, wcale nam to nie przeszkadza. Wystarczą nam krótkopędy, ewentualnie jakieś nie za długie boczne gałązki, żeby to owocowanie było jak najbliżej przewodnika. Często mamy problem, że sadząc drzewka takie silnie rozgałęzione, one nam ładnie chcą rosnąć na bok, ale przewodnik nie rośnie. Jeśli posadzimy drzewko nierozgałęzione z jednym silnym pąkiem na górze, to drzewko bardzo szybko dorośnie do pełnej swojej wysokości. I zakładając, że to będą przewodniki co powiedzmy co 40-50 centymetrów czy co 60, to jest tyle drzew na hektarze, tyle tych przewodników, że w drugim, no powiedzmy w trzecim roku owocowania to będzie normalna, pełna wydajność sadu. Kolega się ze mną kłóci, mówi, że te boczne gałęzie to są bardzo potrzebne, zwłaszcza tutaj na dole.
Wydaje się, że tak. Być może nie w takiej technologii kiedyś sadzimy drzewa co 40 cm, ale jeżeli sadzimy je troszeczkę bardziej oddalone od siebie, one są niezwykle istotne do tego, żeby produkować mimo wszystko substancje, które są niezbędne do wzrostu. Jeżeli mamy tą masę wegetatywną, która jest na tym poziomie, który Państwo możecie obserwować, rozgałęzione pędy boczne, te liście produkują na tyle dużo cukrów, na tyle dużo aminokwasów, białek różnego rodzaju, hormonów, że są w stanie z całą pewnością wykarmić wszystkie owoce, które znajdują się na drzewie.
Tutaj ja już wiem, do czego Zbyszek będzie zmierzał, bo chodzi oczywiście mu o jakość plonu i będzie chciał pewnie nawiązać do tych owoców, które są najbliżej tego głównego przewodnika. I tutaj będzie miał rację z całą pewnością, ale moim zdaniem te gałęzie, które mamy, zostają jako odgałęzienia od pnia głównego. One z całą pewnością mogą być przykrócone, ale wtedy musimy o czymś pamiętać. I to jest chyba główna oś sporu między mną a Zbyszkiem. Jeżeli chodzi o wykarmienie całego drzewa i wykarmienie owoców, które powstają blisko przewodnika. Jeżeli pozbędziemy się pędów bocznych, według mnie stopień wykarmienia owoców i wykarmienia drzewa będzie być może wystarczający, ale wystarczający tylko na pewien czas. Z perspektywy kilku, kilku lat, które drzewo powinno produkować owoce, ilość substancji, która będzie wytwarzana przez tę roślinę, będzie zbyt mała, aby uzyskiwać rok do roku powtarzalny, dobry jakościowo owoc.
Przyjacielu, poprzednim razem byliśmy w sadzie w odmianie Gloster, byliśmy w Pirosie, to były sadzone drzewka 7-miesięczne, takie baciki miały 80 cm, metr.
Tak.
Ten jeden rządek Glostera to był chyba nawet sadzony, taki miały, wiesz, do kolana były raczej. I one nie miały żadnych bocznych gałęzi. I pięknie rosną i pięknie owocują.
I są odżywiane.
I są odżywiane.
Tak, są dokarmiane, nawożone.
Bo na tym przewodniku tworzą się boczne gałęzie. I są liście.
Okej.
Tych liści naprawdę nie brakuje. Mało tego, one są tak dobrze doświetlone, że są naprawdę bardzo wydajne. I zaprawdę, zaprawdę powiadam tobie, te 6 mniejszych, wydawałoby się może, liści, dobrze doświetlonych, robi lepszą robotę niż 6 liści, które są gdzieś tam na dole w tym małpim gaju zacienione. I to są darmozjady, nie liście.
Wydaje mi się, że to nie jest 6 liści, to po primo. Po sekundo mamy dużo większą ilość także owoców, które są mniej wartościowe na tych gałęziach. Jeżeli je skrócimy, jakość jabłka będzie lepsza, ale będzie lepsza nie dlatego, że mają mniejszą powierzchnię asymilacyjną, mniej są w stanie produkować, ale mają mniejszą konkurencję w postaci tych owoców, które są gorszej jakości.
Bo kolego, jeśli my skracamy gałązki, to skracamy drewno. I wtedy pobudzamy do wzrostu i ma silniejszy wzrost taka gałązka. Przez to lepiej ciągnie soki i lepiej wykarmia ten owoc. Jakbyśmy jej nie skrócili, to by miała dużo więcej liści, a jabłek by było tyle samo, a byłyby drobniejsze.
Ale ciągnięcie soków jest wprost zależne od transpiracji.
Tak, bo to transpiracja napędza cały ruch wody w roślinie. To ona jest, tak, to dzięki tym szlakom, którym transportowana jest woda, transportowane są także inne substancje. Im efektywniej transportowana jest woda, im efektywniej przebiega transpiracja, tym więcej substancji jest w stanie w roślinie krążyć. Ja sobie zdaję sprawę, że jeżeli byśmy mieli bardzo fajny pióropusz u góry, zbudowany z dużej ilości liści, tak jak tutaj może jeszcze nie widzimy, ale gdyby to było bardziej rozgałęzione u samej góry, to miałoby to sens, bo wtedy duża powierzchnia asymilacyjna przeniosłaby się z poziomu metr, półtora na poziom 3 metry, gdzie także wykorzystanie światła byłoby zupełnie inne.
Bardzo dobrze mówisz. To, co mówisz, jest prawdziwe, jak najbardziej. I tak jest.
Tak jeszcze nie ma. Tak może być, jeżeli pozbędziemy się tutaj tych dolnych gałęzi i będziemy dbali o te, które będą rozwijane, czyli musimy skracać także te gałęzie, które są na górze.
Tylko jeśli pozwolisz, żeby tutaj były gałęzie słabsze, czy takiej samej długości jak tam na górze, to tam na górze będą rosły dużo silniej.
Będą rosły silniej, zdecydowanie.
Zacienią dół, nie będzie światła na dole i nawet pąki się nie będą na dole zakładały.
Ale to one będą produkowały. Co do zakładania pąków, to mam odmienne zdanie, ale
Ja wiem, że ty masz odmienne <laughs> zdanie. Proszę Państwa, chyba będziemy kończyli, bo to już czas.
w każdym razie musimy pamiętać, że moim zdaniem bez względu na to, czy mamy gałęzie boczne, czy nie mamy gałęzi bocznych, jeżeli mamy mniej tych gałęzi bocznych, musimy zadbać o odpowiednie dokarmienie roślin, bo one nie będą wtedy produktywne w dłuższej perspektywie czasu.
Zgadza się. Tylko żeby było dobre wykarmienie, to na końcu gałązki musi być silny przyrost. On wtedy te soki będzie ciągnął do siebie. I tutaj będą silniejsze liście i tu będzie ta potężna transpiracja, o której mówiłeś.
Transpiracja będzie, jeżeli będą liście u góry. Tutaj też oczywiście, ale może kiedyś w innym odcinku.
Proszę Państwa, ciężkie życie misjonarza sadowniczego, naprawdę.
Będziemy kłócić się dalej. Misjonarza. <laughs>
<laughs> Miałem być księdzem. <laughs> Kończymy na razie.
Dziękujemy Państwu serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.